Witamy po przerwie. Następny odcinek rozmowy o podwójnych standardach, przynajmniej tak moim zdaniem jest, może Robert się nie zgodzi. Prokuratura przesłuchała, ale nie zatrzymała pana Romana Polańskiego, który, co do którego Stany Zjednoczone nadal żądają jego, jego ekstradycji. Polański w Polsce to wolny człowiek, powiedział pan prokurator. No i powiem szczerze, że mm, zgadzam się z tymi ludźmi, jak na przykład z mecenasem Szramem, którego wypowiedź widziałem, że gdyby to był nie pan Polański, tylko pan Kowalski, to prawdopodobnie siedziałby zapuszkowany. Może nie byłby ekstra, wydany innemu krajowi, bo to są dwie płaszczyzny. Ekstradycja, a druga to rozliczenie tego, tego, tego kogoś. No ale pan Polański jest panem Polańskim i prawda powiedziawszy, że jest to, jest to okropna rzecz, bo to tak jest gwałt, pedofilia, czyli przestępstwa ostatnio bardzo szczególnie piętnowane i słusznie zresztą, ale on ma obrońców. Kiedyś pani, kiedyś pani Stalińska mówiła, że trzynastolatki same pchają się facetom do łóżka.
Myślę, to, to nie było <laughs> zbyt...
Teraz pan, pan Olbrychski powiedział, że on i tak już wycierpiał, bo nie mógł być obywatelem świata i nie mógł podróżować tam, gdzie chciał.
Mam opinię taką, że gdyby Polański, na miejscu Polańskiego był Kowalski, to pies z kulawą nogą by się tym nie interesował. To dlatego, że to był Polański, to o tym się mówi, bo tu mamy kogo? Mamy zgniłego liberała, mamy celebrytę, mamy Żyda, więc możemy go po prostu atakować i jest fajnie. To, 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 to są w moim przekonaniu te powody, które, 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 które budują, budują jakby taką, takie napięcie w pewnych gronach.
Z tym, że to przesadziłeś, bo to taki szantaż emocjonalny.
Ja mam do tego taki, uważam, że oczywiście to, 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 to był gwałt, no to nie, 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 nie ma co się, co się wygłupiać, on po prostu tę dziewczynkę zgwałcił i powinien za to odpowiadać. I to, to też nie mam jakby jakichkolwiek wątpliwości na ten temat. Natomiast no, mam świadomość, że to było trzydzieści sześć lat temu. To, słuchaj, trzydzieści lat to jest przedawnienie zabójstwa. Znaczy, gdyby on ją zabił, to już by to było przedawnione w prawie polskim. No nie w prawie amerykańskim, ale w prawie polskim.
Tylko że on, nie, on, on, on ma jeszcze jeden, on się uchylał od wyroku, on uciekał. Jest pytanie, no dobrze, tylko jest pytanie, nie, jest pytanie właśnie, czy od tego jest przedawnienie?
A wyrok był dziewięćdziesiąt dni. No, to <laughs> więc...
No i ja rozumiem, to są dwie płaszczyzny. Rzeczywiście, czy państwo polskie powinno oddawać swojego obywatela in, innemu krajowi do wykonania wyroku? Rozumiem, że tutaj trwa dyskusja, choć mam pewne wątpliwości. Polański ten polski paszport wziął tak sobie na wszelki wypadek, kiedy, kiedy tak, dokładnie, kiedy, kiedy miał kłopoty, ale lepiej wtedy mieć dwa niż jeden.
No ma francuski, Francja też nie, nie powiedziała, że nie wyda, także...
Szwajcaria w swoim czasie go zatrzymała. Był traktowany zresztą w tej Szwajcarii też przy pewnego podwójnego standardu, bo najpierw był w areszcie, a potem był w areszcie domowym, choć w tym kantonie akurat dopiero w tym momencie wchodziła, czy była procedowana ustawa o, o areszcie domowym, a jemu tak awansem dano to. Druga rzecz.
Ekstradycja, ekstradycji może nie być wtedy, kiedy państwo A, które no powiedzmy Polska, akurat będzie karała tego człowieka, a nie, nie puści go wolno. To wtedy rozumiemy, że Polska mówi Amerykanom, my wam nie damy naszego obywatela, bo boimy się, że mu się stanie jakaś krzywda. Poza tym nasz system penitencjarny jest na tyle sprawny, że my tutaj sami jesteśmy w stanie rozliczyć tegoż człowieka. Nie ma, nie ma tego czynniku. A teraz na koniec ciekawostka. W roku dwa tysiące dwunastym, czyli dwa lata temu, grupa posłów Platformy i twojego ruchu Palikota, chyba wtedy się tak to nazywało, próbowało znowelizować polskie prawo, aby trzy przestępstwa, dwa nas tutaj interesują, trzecie też, to też jest gwałt, pedofilia i kazirodztwo, nie ulegały przedawnieniu.
Tak. No pedofilia i gwałt. No tak, no.
No i to jest właśnie, właśnie
I to zostało odrzucone, dlatego że no jeżeli y, morderstwo ulega przedawnieniu, zbrodnia y, po trzydziestu latach, no to, no to trudno, naz-, y, no trudno mówić, żeby inne, inne rodzaje.
tylko że przedawnienie to kwestia, jeśli ktoś się uchyla, ktoś się ukrywa przed wyrokiem, to ja nie wiem, czy to tak przedawnienie, ale to, to nie jesteśmy tutaj. Prawdę powiedziawszy, jego chroni to, że jest, że, że jest słynną, wpływową osobą. Też uwielbiam jego filmy, ale prawdę powiedziawszy, jako egalitarysta jestem przerażony, bo gdyby to się zdarzyło zwykłemu Kowalskiemu, nikt by się z tym zwykłym Kowalskim nie, nie patyczkował.
Hmm. No to powiedz, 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 powiedz głośniej, gdyby to się zdarzyło zwykłemu księdzu, to, to, to by wtedy.
No, ale to, to byłby dopiero wtedy szum.
No więc, ale rzucam, rzucam ci linę, prawda?
No, ale nie, nie, powiem nie, powiem ci tak.
Ale
Sam widziałeś takie wpisy jakichś tam komentatorów czy internautów, którzy, którzy to piszą.
no tak.
O czym to świadczy? O, ci ludzie mogą się mylić, ale ci ludzie mają poczucie, że są dwie miarki. Ja bym takie, czegoś takiego nie lekceważył.
Ale
Ludzie mają, nawet jak się ludzie mylą, to trzeba też zanalizować, z jakiego powodu się, się mylą.
no tak, no ale Piotrze, ale są, są, są oczywiście, że są dwie miarki, ale w moim przekonaniu ta miarka, akurat ta szala jest w drugą stronę przechylona. To znaczy, gdyby to był Kowalski, to ludzie by machnęli ręką, ale ponieważ jest to Polański, który wzbudza emocje, więc jakby dodatkowe dywizjony jego przeciwników się uaktywniają i chcą go upokorzyć, chcą pokazać, a proszę, ty taki wielki, to my cię ściągniemy w dół.
Ach, ta elitarystyczna lewica.
O to, o to, o to chodzi.
Nie, nie.
Nie, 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 no ja ci, ja ci to tłumaczę.
Dlaczego, dlaczego tak ludzie? Bo ludzie wiedzą, zwykli ludzie, że ich te młyny sprawiedliwości by zmieliły. Nie, mia, nie mieliby nawet pieniędzy na adwokata naj, najczęściej, a on ma. W związku z tym uważają, że wszyscy powinni być równi wobec prawa. Znaczy, jest inna historia bardzo podobna. Gwałt jest ścigany z urzędu od, ilu, od iluś miesięcy w Polsce. I była słynna historia nieco groteskowa, ale mimo wszystko, no to dorośli yy, normalni w sensie yy, odpowiedzialności wobec prawa ludzie sobie zarzucali. No, kiedy pisarz Karpowicz powiedział, że został zgwałcony przez krytyczkę Dunin, no to prawdę powiedziawszy, to jest jak, jak złożenie doniesienia o przestępstwie.
No tak. No tak, no ale to widocznie...
No, pies z kulawą nogą się tym nie zainteresował.
No, bo ty się zainteresowałeś, to że jesteś...
Yy... Nie, no media się, nie, media się tym zainteresowały, no ale powiedzmy, dorosły człowiek oskarża drugiego dorosłego człowieka publicznie o gwałt. No co ma w, co ma w tym momencie?
Piotrze, Piotrze,
W tym momencie wkracza prokuratura i albo pani Dunin jest sądzona za, za, za ów gwałt, albo pan Karpowicz jest, jest sądzony za złożenie fałszywego do, doniesienia, plus pani Dunin o spotwarzenie go, go oskarża.
No tak, no.
No tak czy owak historia jest, historia jest paskudna, a ona została w zawieszeniu. No i ona przez lata będzie...
Dziesiątki przez lata będzie w zawieszeniu, to będzie uznane, że to była taka no, poetycka przenośnia i, i tak dalej.
będzie... No właśnie.
To jest to oczywiste, bo życie przynosi wiele niespodzianek.
Nie, nie, nie. Tu jest sprawa, to nie jest...
I chcę ci, to nie, a twoja zawziętość polega na tym, że i pani Dunin, i pan Karpowicz są po prostu nie z twojej rodziny politycznej.
Tu, tu... Żadna zawziętość.
I w związku z tym złapałeś, że tak powiem, jelonka, wroga i będziesz boksował.
A jeśli będzie...
I się spotkamy za dwa lata i ty też będziesz nagle, ni z gruchy, ni z pietruchy, będziesz opowiadał o pani Dunin.
Ten argument... Dobra, dobrze. Ten argument... Dobrze, okej. Dobrze, w porządku, ja odwrócę, nie, ja, nie, ja odwrócę ten argument.
No przecież Piotrze, no to jest taka rzeczywistość, no.
Ty bronisz Polańskiego, Dunin i Karpowicz, bo są swojej, swojej rodziny politycznej.
Nie, no to już nie są, już powiedziałem ci, co sądzę, co sądzę o Dunin i Karpowicz.
No tak i odwrócę. Znaczy, darujmy sobie te, darujmy sobie te argumenty, bo nie ma sensu ich używać.
Ale nie, używajmy tych argumentów, bo one są ważne. One są ważne. One powodują, one, one wzniecają jakby emocje związane z Polańskim, bo już to Dunin i Karpowicz sobie...
W związku z tym należy obniżać te emocje.
Dlatego, że, dlatego, że gdyby to był człowiek jakby znikąd, czy, czy, czy nieznany, nie, niezakorzeniony, to po prostu ta sprawa by gdzieś tam była i nie sądzę nawet, powiem ci tak szczerze, by amerykański wymiar sprawiedliwości ścigał takiego X-a po całym świecie. Natomiast tutaj mają wybitnego reżysera, mają takiego, takiego przedstawiciela tych lib- zgniłych liberałów, więc oni go będą ścigać.
No nie jestem przekonany, nie no. Wiele osób, wiele osób jest po iluś latach są odkrywane różnego rodzaju przestępstwa i po latach ci ludzie są puszkowani.
No, znasz historię przecież. Yy, no, no tak, tak, ale to, to, to buduje.
Jeśli chodzi o Polańskiego, to, ma, to oprócz tego jest cała ta otoczka, te wypowiedzi typu Olbrychski, Stali, Stalińska, wice, wiceminister spraw zagranicznych, ten, który był ambasadorem w Paryżu, który dzisiaj się wypowiada z taką estymą Polańskim, przecież Polański jest u siebie, nie trzeba było go zapraszać i tak dalej.
No tak.
No Polański był honorowym gościem na otwarciu Żydów Polski.
No tak.
To jest sytuacja, tak, to jest sytuacja niesmaczna.
Muzeum, tak.
Nawet jeżeli mówimy, no okej, no tam przez te trzydzieści parę lat odpokutował, no to honorowanie go teraz jest, jest cokolwiek dwuznaczne.
No ale przecież nie honorują go za występki z kobietami młodymi, tylko honorują go za dzieła.
No nie, no ale moment. Tak czy, tak czy owak, ja uważam, że nawet jeśli się nie zgadzasz ze mną, to musisz uwzględnić, że bardzo duży procent ludzi w Polsce uważa tę sytuację za demoralizującą. Być może uda ci się ich przekonać, że nie mają racji, ale, ale musisz ich przekonać do tego.
Słuchaj, mówiąc szczerze,
A, a wyśmiewanie tego i zresztą argument, że przez trzydzieści parę lat ktoś odpokutował, to jest słaby argument, bo to nie jest prawda argument.
nie, dlaczego? To jest, to jest, to jest argument, który jest stosowany w polskim prawie i gdyby on, powtarzam ci, to jest to, to brutalnie, Nie, no bo to jest, bo, znaczy nie, no nie, trzymam się prawa, bo każdy prawnik, jeżeli go poprosisz, żeby to zinterpretował, tak ci powie, że tak to będzie zinterpretowane.
Mo- tak prawa się trzymasz, a przy Dunin i, Karpowiczu, się nie trzymałeś prawa.
On musi złożyć, że tak powiem, informację, a nie plotkować sobie gdzieś tam na jakichś forach.
Nie, on publicznie powiedział.
No, no ale musi złożyć w, w, na komendzie, no to o, o to chodzi przecież, no.
Nie z urzędu. Z urzędu to z urzędu.
E, z urzędu.
Z urzędu to jak się funkcjonariusz państwowy dowie,
E, no to, no to Piotrze, to zapraszam cię, to ty napisz, że dowiedziałeś się, bo ty też się dowiedziałeś o tym przestępstwie i też masz obowiązek, też masz obowiązek poinformować organy ścigania.
a ja, a ja nie wiem, a ja nie wiem, czy ileś osób, a ja zresztą nie wiem, czy ileś, nie, pro, nie, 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 ja nie wiem, czy ktoś nie napisał, ja, ja sam osobiście tego nie będę pisał, ale to jest bardzo ciekawe w ogóle paradoks, bo czyli jednak nie jest gwałt ścigany w Polsce z urzędu.
No, no, no tak. No.
W praktyce się okazuje.
Wiesz, no gwałt, a gwałt, no na Boga, no.
Dziękujemy, dobranoc.